Gościem porannego programu Radia Sud jest poseł Andżelika Możdżanowska. Witam panią w studiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani poseł, pani skupiona na pracy w komisji Amber Gold, tylko czy, czy też jeszcze e, zajmuje się pani innymi tematami?
Panie redaktorze, tak jak zawsze praca parlamentarna skupiona jest wokół tych komisji, w których reprezentuję, a więc Komisja Rodziny, Polityki Społecznej, współpracuję jako Komisja Polityki Senioralnej. Mój sztandarowy program i projekt ustawy Złotówka za złotówkę w programie świadczeń pięćset plus, parlamentarny zespół, w których reprezentuję i strażaków, i koła gospodyń wiejskich, i miejskich, parlamentarny zespół do spraw osób starszych. Rzeczywiście praca Amber Gold pochłania mi ogrom czasu, bowiem komisje są z reguły co dwa tygodnie, jutro kolejne przesłuchania i tysiące akt, które należy przeczytać, zweryfikować. Także to są materiały tajne, więc tej pracy jest sporo, ale myślę, że będzie to z efektem dobrym dla osób, które zostały poszkodowane i szukanie takich rozwiązań, aby ten proceder nigdy nie miał miejsca powtórzenia się.
Co z pięćset plus na pierwsze dziecko? Wspomniała pani też o jeden na jeden w programie.
Tak, jest, był ten projekt już czytany podczas pierwszego posiedzenia komisji. Udało mi się przekonać komisję, aby został zweryfikowany do końca marca. Ja przypomnę, że dzisiaj każde przekroczenie w przypadku rodziny pierwszego dziecka to jest osiemset złotych, w przypadku, jeżeli jest dziecko niepełnosprawne, tysiąc dwieście. Za symboliczne przekroczenie jednej złotówki rodzina traci sześć tysięcy. Jest to niekonstytucyjne, no, o czym wspomniał również Wojewódzki Sąd Administracyjny, zadając pytanie Trybunału, Trybunałowi Konstytucyjnemu. Poszkodowane są samotne matki, samotni rodzice, ale także każde, każda rodzina z pierwszym dzieckiem. Przekonuje wszystkich członków Komisji Rodziny Polityki Społecznej, a także panią minister Rafalską do tego, aby tak jak poparli przy świadczeniach rodzinnych rozwiązanie złotówkę za złotówkę, tak w sytuacji również tego programu, bardzo dobrego programu, który mógł zostać wdrożony po, tych, po, po, po tych wszystkich wdrożeniach polityki społecznej i rodzinnej od pięćdziesięciu dwóch tygodni urlopu rodzicielskiego, budowę maluchów. Mamy się czym pochwalić także w powiecie kępińskim. Przypomnijmy, że to jest pięć żłobków w ramach tego rządowego programu Maluch poprzez tysiąc złotych tak zwanego kosiniakowego przez dwanaście miesięcy. I ten program jest wyjściem naprzeciw oczekiwań polskim rodzinom i należy go po prostu zreformować i znowelizować i stąd to rozwiązanie. Prawo i Sprawiedliwość poparło to rozwiązanie w świadczeniach rodzinnych. Mam nadzieję, że również poprze to rozwiązanie w projekcie pięćset plus, bo ono ma służyć przede wszystkim czterystu tysięcy rodzin, bo taką mam wyliczenia Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. To po pierwsze, a druga rozwiązanie dotyczy także, że każda dzisiaj rodzina, która otrzymuje wynagrodzenie, i siedzi z kalkulatorem w ręku i liczy, czy nie przekroczy, czy nie przekroczy złotówki i nie zostanie im odebrane to świadczenie rodzinne, bowiem każda premia, nagroda, podwyżka może dyskwalifikować z otrzymania tego ważnego prorodzinnego wsparcia.
Znowu manifestacje, znowu protesty, zresztą one nie milkną w prawach kobiet.
Jeśli chodzi o prawa kobiet, rzeczywiście te protesty się nasilają. Mieliśmy sytuację, kiedy był, była propozycja całkowitego zakazu aborcji. Dla mnie powinny, powinien zostać zachowany status quo w przypadku, w tych trzech wariantach wielkiego wypracowanego kompromisu. Teraz jest mi niezwykle i myślę, że wstyd jest przede wszystkim osobom reprezentującym środowiska medyczne, kiedy minister zdrowia wypowiada się, że nie przepisałby pigułki dzień po nawet osobie zgwałconej, co jest wielką hipokryzją i obłudą, bo wiemy, wiemy, że w przypadku, kiedy dziecko pochodzi nawet z gwałtu, jest możliwość skorzystania z aborcji. Ja nigdy się nie zgadzam na to, żeby prowadzić takie radykalne rozwiązania. Bardzo się cieszę, że e, takie okna życia, czy taka ostatnia sytuacja, jaka miała miejsce w powiecie kępińskim, że matka zostawiła dziecko w szpitalu, czyli podjęła bardzo odważną decyzję ochrony życia tego dziecka już narodzonego. I to jest, my szukajmy rozwiązań, rozwiązań, które mają służyć. Pigułka dzień po nie jest środkiem aborcyjnym, więc pan minister naprawdę tutaj w takich sytuacjach mówi nieprawdę.
A minister środowiska nie pomylił się z wycinką drzew? Pani zdaniem jakie to stanowisko?
Minister środowiska po prostu doprowadził do wyrżnięcia drzew. Ja przypomnę, w dosłownym tego słowa znaczeniu, ja przypomnę, że ta ustawa była głosowana na sali kolumnowej.
W dosłownym tego słowa znaczeniu.
Proces legislacji pokazuje, jak ona zadziałała, bowiem siódmego grudnia było, wpłynął ten projekt poselski. Przypomnę, że poselski nie był to pro, projekt rządowy i nie wprowadził żadnych ograniczeń. I tutaj chyba takim wyznacznikiem są słowa prezesa PiSu, który powiedział, że pewnie zadziałało jakiekolwiek lobby odnośnie eliminacji drzew. Walczymy ze smogiem, chcemy żyć w zdrowym środowisku, a tutaj taka sytuacja powoduje, że nie tylko wycinane są drzewa, ale wycinane są pomniki, e, piękne pomniki przyrody, na co nie ma naszej zgody. E, Mam nadzieję, że teraz ten okres, który jest ochroną, ponieważ jest, rozpoczął się okres lęgowy ptaków, troszeczkę ograniczył tą wycinkę. Znaczy idea była słuszna, bo w wielu sytuacjach zdarzało się tak, że prywatni właściciele działek nie mogli wyciąć jednego drzewa, które, które wiązało się z jakimś bezpieczeństwem czy procesem inwestycyjnym.
Ale to stało się furtką dla, dla dużych deweloperów, dla, dla innych inwestycji.
Ale, ale to pokaz- ta ustawa, która była, działała bez ograniczeń, to spowodowało, że rzeczywiście zostały wycinane lasy, parki, tereny, które zaczęły być sprzedawane pod deweloperkę. I tutaj ciśnie się na usta oczywiście, że ta ustawa miała komuś służyć. Ja przypomnę w dwa tysiące siódmym roku, kiedy jak grzyby po deszczu zaczęły być postawiane ekrany przy każdej budowanej drodze, ponieważ mieliśmy najbardziej wyśrubowane rozwiązania, jeśli chodzi o dźwiękochłonność. I to też był projekt minister, ministra Szyszki. Znaczy się zastanawiam mnie, że minister Szyszka zamiast ministrem środowiska jest ministrem, który, który powoduje, że niszczy się to środowisko.
Pani poseł, z ogólnopolskich tematów, które mają bardzo duże przełożenie na nasz region, a pani jest przecież oczywiście naszym przedstawicielem w parlamencie. Reforma oświaty. Prawie wszystkie gminy, chyba już nawet wszystkie dostosowały w powiecie kępińskim tą reformę od pierwszego września. Jak pani, jakie jest pani zdanie na temat wprowadzenia tutaj tej reformy w powiecie kępińskim?
Znaczy się, ja reagowałam na wszystkie sygnały, które docierały do, ode, do mnie, do mojego biura od mieszkańców i, i udało się przekonać, żeby jednak szkoły, które funkcjonują, zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców funkcjonowały i to jest niezwykle istotne. Ta reforma po prostu jest prowadzona źle. Kiedy mówiliśmy o tym, że niepotrzebnie być wprowadzane były gimnazja, one się już przyjęły. Należało ją zweryfikować, należało przeznaczyć odpowiednie środki finansowe. Należało być może wydłużyć rok nauki w szkole średniej i wprowadzić rozwiązania, które byłyby wsparciem dla samorządów, a dzisiaj to samorządy się będą borykały. Niestety wiele inwestycji trzeba zweryfikować, bowiem takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie, zawsze to podkreślam. Zastanawiające jest, są sygnały, o których się mówi, że subwencja ma być urozmaicona ze względu na chociażby
Podzielona.
miejsce funkcjonowania tej szkoły, czy chociażby dwuzmianowość prowadzonej w szkole. Nie mamy szczegółów i to jest zatrważające w kwestiach funkcjonowania samorządów i ograniczenia ich, ich kompetencji.
Samorządy poszły, może inaczej, nie dały się tutaj sobie narzucić pewnych standardów, że to niby oni zamykają szkoły. Tak praktycznie w każdej gminie. Te szkoły za jakiś czas się niektóre pozamykają same, bo braknie po prostu ilości dzieci. I to rodzice będą wybierać, dzieci będą wybierać.
Znaczy ja myślę, ale taka konkurencja wśród szkół też jest bardzo dobrą konkurencją. Szkoły będą starały się prowadzić taki, taki system szkolenia czy prowadzenia zajęć, urozmaicenia tych zajęć. Ja zawsze popierałam rozwiązania, że świetlica powinna być w każdej szkole do godziny siedemnastej, ponieważ dzisiaj system pracy zawodowej rodziców tego wymaga, że każde dziecko powinno mieć ciepły posiłek w szkole. I to są rozwiązania, które mają wychodzić naprzeciw oczekiwaniom zarówno rodziców, jak i uczniów. Nauczyciele też mają prawo i, i obowiązek czuć się bezpiecznie w swojej pracy, ponieważ e, te również chcą, aby ta ich praca była doceniana, zauważana i żeby to bezpieczeństwo pracy zawodowej, tak jak w każdym zawodzie, było niezwykle istotne. Jeżeli mówimy o tej roli samorządów, to właśnie w kwestiach, wróciłabym na chwileczkę do tej wycinki drzew. Pamiętam no, po pierwszym spotkaniu i po pierwszej mojej dyskusji na temat tej szkodliwej ustawy, jak poseł PiSu zadał mi pytanie, to co pani by zaproponowała? I ja się cieszę, że ta moja propozycja zostaje zauważona w tych rozwiązaniach legislacyjnych, które prawdopodobnie będziemy omawiać podczas najbliższego posiedzenia Sejmu, czyli blokadę sprzedaży działek, które mają być przeznaczone pod inwestycje przyszłe, a są spowodowane jedynie zamiarem wycinki drzew. Zostawiłabym tu także możliwość kompetencji i decyzji również w samorządach w kwestiach takiej decyzji administracyjnej. My musimy pamiętać, że ochrona środowiska, inwestycja w dzieci, czyli w edukację, w ochronę zdrowia i w szukanie rozwiązań atrakcyjnej pracy dla naszych mieszkańców to jest nasza, nasza odpowiedzialność i dzisiaj odpowiedzialność także inwestycyjna w tych samorządach, które powodują i podejmują takie decyzje, żeby mieszkańcy czuli się bezpiecznie, żeby chcieli tutaj mieszkać i żeby realizowali te priorytety, priorytety w myśl tych oczekiwań.
Poruszymy może temat sieci szpitali, o którym ostatnio głośno, zwłaszcza jeśli chodzi o inwestycje w tym szpitalu w Kępnie. Poczekają tą placówkę, ten szpital dwie wielkie inwestycje, budowa lądowiska i budowa bloku operacyjnego.
Panie redaktorze, tak jak moim priorytetem w poprzedniej kadencji była budowa obwodnicy Kępna i to stało się jak gdyby, i to stało się faktem, tak moim priorytetem w tej pracy parlamentarnej to jest zagwarantowanie bezpieczeństwa zdrowotnego i takich rozwiązań, które będą, mają się przyczyniać i się przyczyniają, że powiat kępiński jest tym ośrodkiem, który się rozwija i który nie wypadnie z jakichkolwiek rozwiązań, które dzieją się poprzez centralizację decyzji władzy albo też rozwiązań, które mogłyby wyeliminować, bo wiemy, że rywalizacja między powiatami oczywiście istnieje.
O to jeszcze zapytam.
Przykład lądowiska, na które starostwo powiatowe, szpital kępiński pozyskał siedemdziesiąt pięć procent dofinansowania. Przypomnę, że to jest ponad dwa miliony złotych z funduszy zewnętrznych i to jest niezwykle istotne. Bez tego lądowiska, bez, które było kiedyś obligatoryjne w kwestii szpitalnych oddziałów ratunkowych, nie byłoby możliwe, żebyśmy ugruntowali się jako silne
Soru. Centrum Medyczne tutaj szpitala.
centrum, znaczy centrum medyczne jest zbyt górnolotnym słowem, ale gwarancją tych, tego zabezpieczenia medycznego. Budowa bloku operacyjnego, z tego co wiem, to już jest to w fazie poprzetargowej. To jest kolejna inwestycja bodajże ponad pięciu milionów złotych. Dalej kwestia inwestycji w internę, a docelowo także ta zapowiadana ortopedia, z którą się wszyscy zgadzamy. Sieć szpitali to będzie podzielona na takie punkty referencyjne. My będziemy jako powiat kępiński znajdowali się w tej pierwszy, na tym pierwszym poziomie, gdzie są wymagane kilka podstawowych oddziałów, to jest chirurgia, to jest interna, to jest ginekologia i położnictwo i jeszcze pediatria. Więc żeby spełnić te główne kryterium, musimy spełnić tą, te podstawy. I to jest właśnie to, co, co teraz jest realizowane. Ambitne cele, które są realizowane, które wymagają sporych nakładów inwestycyjnych i ja bardzo się cieszę, że tutaj samorząd powiatu kępińskiego bardzo racjonalnie, odpowiedzialnie, uczciwie podchodzi do tych założeń, które są realizowane, a przede wszystkim, że pozyskuje środki finansowe zewnętrzne, bo to jest głównym bodźcem możliwości zrealizowania tych inwestycji przy, przy takim zadłużeniu też, jakie było.
Moja perełka, temat S jedenaście, ta inwestycja wyhamowała, ale to i tak zgodnie z planem ze względu na warunki pogodowe, bo tam wszystko jest zaplanowane i idzie swoim zaplanowanym torem.
Panie redaktorze, ja nie wiem, czy zahamowała, po prostu atmosfera, e, przepraszam, zima, taki mamy klimat.
Nie pozwoliły na to warunki. No właśnie.
Tak, ale ja myślę, że ta zima jednak była lekka i te prace udało się posunąć zarówno w ogromnym tempie, zarówno w pierwszym, na pierwszym etapie. Drugi etap na szczęście ruszył po dziewięciomiesięcznej przerwie i ja tu przypomnę, że parlamentarny, ja jestem w takiej podkomisji do spraw wykorzystania środków unijnych, gdzie w listopadzie zrobiliśmy specjalne posiedzenie tego tej podkomisji na temat właśnie chociażby tego wstrzymanego pierwszego etapu przetargu i wyłonieniu szesnastu podmiotów, które już zostały, ponieważ do, tak jak została mi deklaracja przekazana na tym, na tej podkomisji, do końca grudnia decyzja ministra się zrealizowała, więc wszystko przebiega zgodnie z tymi założeniami i z tymi planami, które za każdym razem przedstawiałam i przedstawiać będę. Byłam także w Jarocinie, tam prace również są bardzo mocno posunięte, czyli drugi etap obwodnicy Ostrowa, Jarocin, Kępno się buduje. Infrastruktura drogowa również, jeżeli chodzi o współpracę z gminami czy współpracę z powiatem, jest realizowana znów ze środków w większości unijnych, jak przypomnę, osiem milionów pozyskane środków zewnętrznych, to spore inwestycje i to są te cele, które, które założyłam, że będę realizować i myślę, że wywiązuję się z nich sumiennie.
Na koniec o plany na przyszłość, bo słyszała pani o kadencyjności, a pani to już drugą kadencję sprawuje swą funkcję.
Pierwszą w Sejmie, ale jeśli chodzi o dwukadencyjność, to panie redaktorze, jeżeli mam uczciwie podchodzić do dwukadencyjności, to dwu, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość proponuje takie rozwiązania, to jestem za dwukadencyjnością zarówno w Sejmie, w Senacie, jak i w samorządach. Oczywiście nie można ograniczać praw nabytych, więc tutaj to wyjście w, wstecz uważam, że jest zamachem na, na te prace, które które są podjęte przez tych samorządowców w realizacji inwestycji. Jak będzie wyglądała ordynacja do samorządu, tego jeszcze nie wiemy. Pojawiają się kolejne głosy, że mają to być, chociażby ma być pierwsza, tylko pierwsza tura, czyli tylko jedna tura w wyborach na wójta, prezydenta, burmistrza miasta, co nie jest dobrym rozwiązaniem, bo przy siedmiu kandydatów, kandydatach okaże się, że kilkanaście procent zadecyduje o tym, że mamy takiego samorządowca z, ze słabym mandatem poparcia. Jestem za rozwiązaniem takim, żeby nie łączyć kandydowanie do samorządu gminnego i powiatowego, jak najbardziej. Kilka takich rozwiązań, które, które rzeczywiście są, są rozwiązaniami, które mogą skutkować, żeby ta świeża krew, powiew, możliwości osób, które są przygotowane do pracy samorządowej, mogła być wykorzystana. Ja wiem, że nie zawsze zgadzam się także z moimi strukturami partyjnymi, ponieważ tam, tam jest jednoznaczne zdanie, żeby, żeby kadencji, dwukadencyjności nie było. Jednak ta moja siła głosu indywidualnego zawsze ma znaczenie.
Pani poseł, ja pytałem o pani plany na przyszłość.
A moje plany na przyszłość, panie redaktorze, ja realizuję swoją pracę parlamentarną, którą muszę dokończyć.
Pani poseł, każdy polityk wygrywa...
Jak mantra kończę, kończę tą, tą pracę z, z założeniem. Jeszcze mam sporo pracy w komisji Amber Gold. Pani przewodnicząca komisji wyznacza pracę tej komisji. E, Polityka jest bardzo dynamiczna. Nie wiem, co się może wydarzyć, a poza tym też oczekiwania mieszkańców są niezwykle istotne.
Pani poseł, każdy polityk w tym kraju dzień po wygraniu wyborów rozpoczyna nową kampanię wyborczą i myśli, co będzie za cztery lata.
Panie redaktorze, obietnice, które, obietnice te, które, zre, które zapowiedziałam, muszą zostać zrealizowane i to jest dla mnie priorytet.
Nie, więc wybory samorządowe, euro, czy...
Nie widzę innych priorytetów. Tak jak były zamierzenia współpracy z wszystkimi gminami powiatu kępińskiego, bo rozmawiamy teraz przede wszystkim o powiecie kępińskim, bo on jest tutaj najbliżej, ale także z ościennymi powiatami. Ja przypomnę, chciałam pogratulować mojej, mojej popieranej kandydatce do, na radną Jarocina, która wczoraj bezapelacyjnie znokautowała swojego kandydata w, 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 jako radna, ponieważ została skrzywdzona, a zawsze mówię, że sprawiedliwość i prawda wygrywają.
Ja się nie dowiedziałem, czy wybory samorządowe, euro, wybory, czy...
Panie redaktorze, ale pracujemy. Nie mówimy o tym, co ma być. Mamy wykonywać rzetelnie swoje obowiązki i to będę realizowała. I z okazji zbliżającego się Dnia Kobiet chciałam życzyć wszystkim kobietom, aby realizowały swoje pasje, swoje życie łączyły tak godnie, jak to robią, życie zawodowe z życiem rodzinnym, bo Polki są najaktywniejsze, najbardziej, najbardziej przedsiębiorczymi kobietami w Europie.
Poseł P S L, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Andżelika Możdżanowska, gościem porannego programu Radia Sud dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.